Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji do Minecrafta. No i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować naprawdę świetną modyfikację zatytułowaną Tropicraft. Dosyć dawno nie było żadnego materiału z tej serii, a było to spowodowane tym, że niestety nie byłem w stanie znaleźć nic ciekawego. Mam nadzieję, że dzisiejsza prezentacja wam się spodoba, ponieważ według mnie jest to jedna z lepszych, o ile nie najlepsza modyfikacja, jaką mam przyjemność dla was nagrywać. Tak więc wydaje mi się, że bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Tak więc modyfikacja, którą chciałbym wam dzisiaj zaprezentować, dostępna jest pod wersję Minecrafta 1.4.7, aczkolwiek z tego co mi wiadomo, autor podjął już odpowiednie kroki, aby zaktualizować ją na najnowszą wersję Minecrafta, czyli wersję 1.5. Modyfikacja Tropicraft jest jedną z bardziej rozbudowanych modyfikacji, z jaką miałem kiedykolwiek do czynienia. No i chciałbym wam powiedzieć, że niestety nie będę dzisiaj w stanie zaprezentować wam wszystkich jej nowości, zważywszy na to, że jest ich po prostu całe mnóstwo i zajęłoby mi to bardzo dużo czasu. Postanowiłem dzisiaj skupić się na wybranych elementach, które według mnie są najciekawsze i które powinny was najbardziej zachęcić do pobrania tej modyfikacji. Zacznę może od tego, że modyfikacja Tropicraft dodaje do naszej rozgrywki jeden nowy biom, w którym właśnie w tej chwili się znajduje, oraz jeden nowy świat. Za chwilę zajmiemy się tym światem, żeby do niego dojść będziemy potrzebowali kilku przedmiotów, aczkolwiek chciałbym teraz powiedzieć parę słów o tym biomie. Jak widzicie, mamy tutaj dostępne takie jakby palmy, które według mnie wyglądają naprawdę wyśmienicie. Wszystko tutaj komponuje się ze sobą bardzo dobrze, tworząc taki charakterystyczny, tropikalny klimat. Teraz zapytacie być może, co trzeba zrobić, aby dostać się do tego nowego świata. Aby tam wejść, będziemy potrzebowali kilka przedmiotów. No i zacznijmy sobie może od zwykłego plażowego leżaka. Tak on wygląda i aby go stworzyć, potrzebujemy 6 sztuk bambusu oraz 3 sztuki dowolnego koloru wełny. W zależności od tego, jaki kolor wełny wybierzecie, taki kolor będzie miał po prostu wasz leżak. Po położeniu tego w następujący sposób w waszym crafting table otrzymacie leżak, który możecie następnie położyć na waszej ziemi. Na taki leżak możecie sobie oczywiście usiąść. Bardzo fajnie to wygląda i wydaje mi się, że jest to fajne urozmaicenie. Nie będę sobie tutaj zbyt długo siedział, ponieważ mam wam do zaprezentowania naprawdę całą masę nowych rzeczy. Nie mam pojęcia, dlaczego zniknęło mi tutaj ta jedna sztuka bambusu, aczkolwiek wydaje mi się, że nie ma to teraz większego znaczenia. To był właśnie pierwszy przedmiot, który będziemy potrzebowali. Drugi przedmiot jest to pusty kubek. Pusty kubek tworzymy również przy użyciu bambusa. Tym razem potrzebujemy 7 sztuk i układamy to w następujący sposób w naszym crafting table. Skoro potrzebujemy tyle bambusów, zapytacie być może, skąd mamy je wziąć? Otóż bambusy rosną dosłownie wszędzie, tak więc wydaje mi się, że nie powinniście mieć żadnego problemu z ich znalezieniem. Wyglądają one następująco, są troszeczkę podobne do trzciny cukrowej, no i po ich cięciu Powinniśmy tutaj otrzymywać odpowiednie jej części. Jak widzicie, właśnie mi taka część wyleciała. Potrzebujecie na przykład 7 części, żeby stworzyć sobie pusty kubek. Ja taki pusty kubek sobie wezmę, ponieważ będzie mi on później potrzebny do stworzenia pina colady. Pina colada właśnie będzie już ostatnim przedmiotem, który umożliwi nam wejście do naszego nowego świata. No i aby stworzyć taką pina coladę, potrzebujemy jeden zwykły pusty kubek, jeden ananas oraz część kokosa. Zacznijmy sobie może od ananasa. Aby wydobyć ananas, będziecie musieli znaleźć sobie taką roślinę, którą wystarczy po prostu, że zetniecie. Wówczas wyleci Wam kilka sztuk ananasu, które już będą Wam niezbędne do stworzenia pina colady. Ostatnim już elementem jest kawałek kokosu. Aby wydobyć kawałek kokosu, będziemy potrzebowali tutaj mieczyk, także wezmę sobie może jakiś nowy miecz dodany przez tą modyfikację. No i zobaczcie, kokosy rosną oczywiście tutaj na tych nowych drzewach. No jeżeli zetniecie je zwykłym mieczem, to powinna Wam wypaść jakaś tam część kokosu. Ja teraz będę próbował, nie za każdym razem się to niestety udaje. Wiecie co? Być może jest to spowodowane tym, że atakuję to tym mieczem, a nie innym. Spójrzcie, jeżeli zniszczę to ręką, to powinienem również tutaj otrzymać ten zwykły kokos. Jednakże, jak widzicie, nie do końca chcą one mi tutaj lecieć, więc będziecie musieli się naprawdę troszeczkę natrudzić, żeby je wydobyć. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest to tylko kwestia czasu, że później powinno być już ok. Być może jest to spowodowane tym, że mam włączonego Game Moda. Spróbuję go wyłączyć. No jak widzicie, od razu udało mi się go tutaj zdobyć. Tak więc spróbujmy jeszcze raz, tym razem za pomocą miecza. Pójdziemy sobie może tutaj w to miejsce. No i zobaczcie, jeżeli będziemy próbowali sobie rozwalić takiego kokos mieczem, to otrzymamy coconut chunk, czyli po prostu odpowiednie części tego kokosa. Wrócimy sobie do naszej miejscówki, aby stworzyć już pina coladę, ponieważ mamy odpowiednią ilość naszych przedmiotów. Tak więc idziemy do crafting table, układamy to tak, jak to było pokazane wcześniej, no i wówczas powinniśmy otrzymać pina coladę. Tak ona wygląda. Mamy tutaj napis pina colada, także chyba będzie wiadomo, o co chodzi. No i teraz zapytacie, co zrobić, aby dostać się do nowego świata. Aby to zrobić, wystarczy, że zapadnie zmrok, czyli musimy sobie ustawić time set 12500. Wydaje mi się, że powinno być ok, czekajcie, bo coś. Aha, muszę tutaj oddzielnie. Ok, time set 12500. Siadamy na nasz fotel i pijemy naszą pina coladę. Wówczas powinniśmy pojawić się po chwili w naszym nowym świecie, o którym zaraz co nieco postaram Wam się opowiedzieć. Także to myślę, że już będziecie wiedzieli, jak sobie z tym poradzić. Jak widzicie, w tej chwili mamy downloading terrain, czyli nasz świat powinien się tutaj zaraz nam wygenerować. Gdy nasz świat już się załaduje, jedyną czynnością, jaka nam pozostała, jest wypłynięcie po prostu na powierzchnię, no i rozejrzenie się po okolicy.
Miejsce, w którym się pojawiliśmy, jest to portal łączący nasz zwykły świat z naszym nowym światem tropikalnym. Jak widzicie, mamy tutaj 4 świece z bambusów oraz jedną nową skrzynię. W tej skrzyni znajdziecie encyklopedię tropików, w której powinniście mieć opisane wszystkie przedmioty oraz pokazany ich enchanting. Ja w tej chwili niestety mam to chyba zbagowane. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to bardzo was proszę, abyście dali znać w komentarzach. Jeżeli macie tą modyfikację, to napiszcie, czy wy również mieliście z tym problem, czy może nie do końca. Po prostu powinniście mieć tutaj listę nowych przedmiotów. Jeżeli nacisnęlibyście na przykład, nie wiem, na jakiś bambus czy coś, to powinno wam tutaj powinien wyskoczyć wam tutaj opis. Myślę, że nie jest to jakoś specjalnie istotne. Jest to taka dosyć fajna nowość, która również została dodana wraz z tą modyfikacją. Nowy świat to również nowe animacje. Na tym świecie możecie zobaczyć falującą wodę oraz liście, które spadają wam z drzew. Myślę, że jest to naprawdę bardzo fajne urozmaicenie, które niestety nie jest dostępne w zwykłym Minecrafcie, tak więc tym bardziej zachęcam was do zainstalowania tej modyfikacji, tak żebyście mogli się po prostu tym zachwycać. W świecie Tropicraft możemy znaleźć wiele nowych i naprawdę fantastycznych miejsc, no i przykładem tego może być na przykład ten wulkan. Jak widzicie, w tej chwili znajduje się on w stanie spoczynku, aczkolwiek musicie na niego uważać, ponieważ niejednokrotnie zdarza się, że dochodzi do jego erupcji. Kolejnym bardzo ciekawym miejscem są wielkie złoża koralowców. Jak widzicie, wyglądają one naprawdę bajecznie, no i w trakcie, gdy jest noc, bardzo fajnie świecą, dzięki czemu stają się one jeszcze bardziej zauważalne. Dostępnych mamy również mnóstwo nowych roślin, począwszy od zwykłych małych kwiatków, poprzez palmy, kończywszy już na naprawdę potężnych drzewach. Przykładowo, z dwóch takich roślin, łącząc je w naszym ekwipunku, możemy uzyskać fertilizer działający na zasadzie mączki kostnej. Jak widzicie, naciskając prawy przycisk będziemy zasiewali wszystko wokół nas. Co więcej, w naszym nowym świecie możemy spotkać naprawdę bardzo dużo nowych potworów. Pierwszym z nich jest Easter Island Head, którego atakować możemy tylko i wyłącznie z kilofa. Możemy oczywiście uderzyć go mieczem, aczkolwiek wówczas nie będziemy zadawali mu obrażeń. Jak widzicie, tylko się zdenerwuje i automatycznie zacznie nas atakować. Jedyne, czy możemy go atakować zabierając obrażenia, jest oczywiście nasz kilof. Atakując go diamentowym kilofem, zabieramy mu 5 punktów życia. Kolejnym mobem, na jakiego musicie uważać, jest Tropiskeleton, czyli po prostu tropikalny szkielet. Jak widzicie, różni się on wyglądem troszeczkę od tego podstawowego, ponieważ ma on na sobie taką hawajską spódniczkę, jest delikatnie zabrudzony, no i zamiast łuku posiada on taką długą kość. Wydaje mi się, że nie powinniście mieć z nimi żadnych problemów, zważywszy na to, że posiadają one tylko 20 punktów życia. Kolejną bardzo ciekawą grupą stworzeń są małpy. Wbrew pozorom musicie na nie uważać, ponieważ jeżeli posiadacie w waszym ekwipunku pina coladę, to z wielką chęcią wam one ją po prostu zabiorą. Dodatkowo stają się one czasami agresywne, no i jeśli im coś odbije, potrafią zniszczyć wszystko, co się znajduje wokół nich.
Ostatnim już typem zwierząt, jakie mogłyby Was zaciekawić, są iguany. Jak widzicie, tak one wyglądają i potrafią się poruszać zarówno po lądzie, jak i pływać w wodzie. Mają one dodatkową cechę taką, że jeżeli zaatakujemy jedno, rzuca się na Was od razu całe stado. Myślę, że jest to również o tyle fajna sprawa, że po ich zabiciu wylecą nam z nich łuski, dzięki którym będziemy mogli sobie stworzyć takie oto uzbrojenie. Kolejną bardzo fajną rzeczą, jaką chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować, jest sifter, czyli taka jakby przesypywarka. Jej crafting znajdziecie na stronie, którą macie podaną w opisie. Zarówno ten przedmiot, jak i crafting wszelkich innych nowości dodanych wraz z tą modyfikacją. Tak więc, aby wprawić w ruch tą maszynę, będziecie potrzebowali tutaj zwykły piasek, no i po naciśnięciu prawego przycisku na tą maszynę, jak widzicie, nasz piasek będzie tak się poruszał. Po pewnym czasie piasek powinien troszeczkę zwolnić, no i zamiast niego powinny pojawić się tutaj wokół tego siftera jakieś różne przedmioty. Jak widzicie, wypadło mi tutaj Starfish Shell oraz Pup Shell. Możemy sobie na przykład taką Starfish Shell powiesić na dowolnym bloku i jest to pewnego rodzaju naprawdę bardzo interesująca ozdoba. Ostatnim już urozmaiceniem, jakie chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować, są nowe wioski NPC. Tak one prezentują się w naszym świecie Tropicraft, no i sami musicie przyznać, że są one niesamowicie klimatyczne. Jak widzicie, NPC zajmują się tutaj głównie łowiectwem. W sumie nie ma się czego dziwić, skoro mają takie odpowiednie do tego warunki. Podobnie jak to bywa w normalnym świecie, możecie z nimi bez problemu handlować. Tak więc cóż, w dzisiejszym materiale to było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zachęcam Was do oceniania oraz do komentowania. Spędziłem nad tym naprawdę bardzo dużo czasu, montując to wszystko tak, żeby Wam się spodobało. Tak więc dajcie znać, jak to wszystko wyszło. Napiszcie, co sądzicie o tej modyfikacji. Na koniec chciałbym Was jeszcze przeprosić za to, że nie zaprezentowałem Wam wszystkich tych nowych przedmiotów, no ale jest ich naprawdę tak dużo, że nie byłbym w stanie tego zrobić. Jeżeli modyfikacja Wam się spodobała, zawsze możecie sobie ją ściągnąć. Link do pobrania macie oczywiście w opisie. No i sami będziecie mogli przetestować, jak to wszystko tutaj działa. Dodatkowo, jeżeli będziecie mieli problem z wgraniem tej modyfikacji do swojego Minecrafta, zajrzyjcie do opisu, ponieważ znajdziecie tam szczegółowy opis instalacji. Niestety nie byłem w stanie nagrać dla Was materiału, ponieważ mój program do nagrywania nie wykrywał mi pulpitu, nie wiem zupełnie dlaczego, więc niestety jedyny sposób, w jaki mogę Wam pomóc, jest udostępnienie Wam tej instalacji w opisie. Tak więc z mojej strony to było chyba na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam udanego dnia, no i do zobaczenia już w kolejnych materiałach, także trzymajcie się i pa pa!